ósmego czerwca w niedzielę witam Was, drodzy, i bardzo serdecznie pozdrawiam z parafii ewangelicko-augsburskiej w Bytomiu-Miechowicach. Drodzy, dziś święto zesłania Ducha Świętego, czas wdzięczności. Wdzięczności za to, że i dziś możemy wsłuchiwać się w Boże Słowo, wdzięczności za to, że i dziś możemy dzielić się Bożym Słowem, również za to, że dziś poprzez łącza internetowe możemy docierać do tak wielu miejsc na całym świecie. To jest wdzięczność, bo przecież wydawało się to jeszcze kilkadziesiąt lat temu zupełnie nie do pomyślenia, a jednak jest to tylko przypomnienie tego, jak niesamowicie Duch Święty działa w swoim Kościele poprzez dary, posługi, poprzez sposoby działania. Wszystko ku wspólnemu pożytkowi właśnie po to, by nie zważając na warunki, na przeszkody, jakie stoją przed nami, by Boże Słowo zawsze jako żywe mogło docierać do każdego domu. Drodzy, czas zesłania Ducha Świętego to czas wdzięczności dla Boga, ale to również czas przypomnienia naszej odpowiedzialności, bo Duch Święty nas prowadzi, Duch Święty nas wyposaża, ale Duch Święty nie zwalnia nas z naszej odpowiedzialności. Jesteśmy żywymi kamieniami, częścią tej niesamowitej budowli, która nazywa się Kościół, ale to nasza odpowiedzialność. Nie tylko za ten Kościół ogólny, ogromny, ale za nasze małe wspólnoty lokalne, za nasze zaangażowanie, za nasze życie w tej wspólnocie, za nasze życie dla tej wspólnoty, którą tworzymy. Dlatego przynajmniej dla mnie święto zesłania Ducha Świętego to właśnie takie przypomnienie mojej odpowiedzialności za Kościół, mojej odpowiedzialności za parafię, której jestem częścią. Ale też to zawsze przypomnienie tego, że w tym wszystkim nie jestem sam, bo Duch Święty prowadzi swój Kościół poprzez dary, posługi, sposoby działania, zawsze dopasowując wszystko tak, by Ewangelia o Jezusie Chrystusie jako żywa mogła docierać do naszych domów, do naszych serc. I dziś, drodzy, na koniec zostawiam Was z fragmentem słowa, które dzisiaj będzie tekstem kazalnym. Jeśli nie byliście w Kościele, przyłączcie się do wspólnoty. Przyjdźcie w kolejną niedzielę, bo to właśnie jest nasza odpowiedzialność za Kościół, który żyje, za Kościół, który tworzymy. Słuchajcie się teraz w słowo na dziś, które czytam u ewangelisty Jana w czternastym rozdziale od piętnastego wersetu.
Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Ja prosić będę Ojca i da wam innego Pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna, wy go znacie, bo przebywa wśród was i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze tylko krótki czas i świat mnie oglądać nie będzie, lecz wy oglądać mnie będziecie, bo ja żyję i wy żyć będziecie. Niech to słowo życia prowadzi was przez całe wasze życie i towarzyszy wam. Dzielcie się też nim. Zostańcie z Bogiem. Amen.